Kilka dni temu dosłownie na stronach Naczelnej Izby Aptekarskiej opublikowano ciekawy dokument pod tytułem Rola farmaceuty w immunizacji osób dorosłych, stanowisko ekspertów w sprawie szczepień zalecanych w aptekach. I chciałbym pana poprosić o takie może streszczenie tego dokumentu, co on zawiera, co można w nim znaleźć, po co powstał i co z niego wynika.
Panie redaktorze, to znaczy myślę, że nie mamy tyle czasu, żeby omówić ten dokument, natomiast rzeczywiście dokument jest pewną dawką zebranych informacji, które zbieramy z różnych źródeł. Część farmaceutów w tej chwili już naprawdę rozwija swoje kompetencje w oparciu o Polskie Towarzystwo Wakcynologii, są członkami towarzystw naukowych takich jak wspomniane Towarzystwo Medycyny Morskiej, Tropikalnej i Podróży. W związku z tym rozwijają kompetencje od pewnego poziomu. Część farmaceutów, o czym wspominał Pan na początku, dopiero myśli o otwarciu takiego czy stworzeniu takiego punktu u siebie w aptece. W związku z tym eksperci OPZCI, czy Ogólnopolskiego Programu Zapobiegania Chorobom Infekcyjnym, wpadli na taki pomysł, moim zdaniem bardzo słuszny, żeby zebrać, żeby stworzyć takie kompendium, takie vademecum informacji bieżących, one są bieżące i ujęte w kontekście tego sezonu. Stworzono taki dokument, opracowano go w takiej dość skrótowej formie, tak raczej takiej pomocy dydaktycznej niż jakichś rozwinięć tematycznych, natomiast staraliśmy się tam przedstawić wszystkie te elementy, które są istotne z punktu widzenia pacjenta, z punktu widzenia farmaceuty, z punktu widzenia osoby zarządzającej, tworzącej apteczny punkt szczepień oraz osoby, która jest właścicielem, bo przecież nie zawsze farmaceuta jest właścicielem apteki. W związku z tym chcielibyśmy zachęcić te podmioty tworzące apteczne punkty szczepień, aby weszły w tą usługę, w to świadczenie zdrowotne i żeby te punkty się po prostu na mapie rozwijały.